A nagrodę poproszę, żeby wręczyli główni organizatorzy. Ksiądz proboszcz Tadeusz Augustynek, bardzo proszę, z ramienia parafii i z ramienia Gminnego Ośrodka Kultury pani dyrektor Jolanta Pryszcz. Bardzo proszę na scenę. Księdza poproszę o wydobycie nagrody. Jak Państwo doskonale pamiętacie, ta nagroda to nasz ślemieński góral. Ciężka oczywiście. Ja przypomnę może, że wykonał wzór pan Jacek Cader i na podstawie tej rzeźby wykonano formę, a później odlew naszego ślemieńskiego górala. Nie ma takiego drugiego nigdzie indziej. A żeby go zdobyć, trzeba się natrudzić. I ten trud dzisiaj zostanie przekazany, a właściwie nagroda za trud zostanie przekazany Iskierkowej Familii. Zapraszam Iskierkową Familię.
Bardzo prosimy naszą szefową na scenę. Pani Alicjo, bardzo prosimy.
Jak się tam razy tędy.
Idźcie Pana witajcie, a co macie to dajcie, wołają aniołowie, pójdźcie mili bratkowie.
Pójdźcie jeno w tym czasie, co te zawziąć szałasie, pójdźmy, pójdźmy do świątyni, nieśmy sercu chłopoty.
Adaśku, Kubaszku, zagrajcie, Stanaszku, Wojtaszku, dudajcie. Oj dyna, oj dyna, oj dyna, niech żyje Pan Jezus dzieci nam.
Hola, pasterze
Hola, hola, pójdźcie powitać Pana, padnijcie na kolana, oddajcie mu swe dary, sercu uprzejmych ofiary.
Tego paniątko, to małe bachorątko, piękne się nam zjawiło, aby ludzi zbawiło.
Adaśku, Kubaszku, zagrajcie, Stanaszku, Wojtaszku, dudajcie. Oj dyna, oj dyna, oj dyna, niech żyje Pan Jezus dzieci nam.
Hola!
Przewidziany był tylko jeden utwór, ale dla nowego gazdy chcemy zaśpiewać taką podhalańską jeszcze pastorałkę.
Hej, śpiewajcie.
Hej, nad doliną Roztoki, hej, wesołą krainę, hej, idzie gazda Syroki, hej, na swoją dziedzinę. Witaj ze mną, gazdo miły, dziecino, dziecino, niech do ciebie nasze śpiewy popłyną, popłyną. Witaj ze mną, gazdo miły, dziecino, dziecino, niech do ciebie nasze śpiewy popłyną, popłyną.
Hej! Brawo, brawo! Bardzo prosimy, jeszcze, jeszcze, jeszcze zostać na scenie, bardzo prosimy. Bardzo dobrze się stało.
Ja jeszcze może wejdę w słowo, przepraszam. Ten pan z akordeonem, pan Eugeniusz Pieczka, jest instruktorem muzycznym zespołu Iskierkowa Familia i zespołu Iskierki, który jeszcze zobaczymy na scenie. Brawa dla pana Eugeniusza. Opiekunem zespołu jest pani Agata Kozak, a instruktorem pani Alicja Zielińska z Łachoda. Brawo!
Brawo. No i proszę Państwa, bardzo dobrze się stało, że akurat zespół Iskierkowa Familia zaśpiewał dla nowego gazdy, tak? Czyli dla pana Andrzeja Piechy, bo proszę Państwa, my chcemy wręczyć teraz również dla tego zespołu nagrodę specjalną wójta gminy Ślemień. Otrzymujecie drugą nagrodę. Bardzo miło. I bardzo prosimy o wręczenie tej nagrody pana wójta pełniącego obowiązki i pana elekta, pana wójta elekta. Bardzo prosimy. Cieszycie się? No widzę przecież, jak rozpromienione twarze. Takie. Mężczyźni nawet pobledli trochę. A, ja wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem i tym bardziej czuję się jakoś wspólnikiem tego sukcesu. Jeszcze raz brawa! Dziękuję bardzo.